Eon of Atlantis. All you needed was the location of Qualopec's tomb.
You found Vilcabamba.
How quickly can you get to Peru?
That's who you are. I'm sorry, Father.
Witamy, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tomb Raider Anniversary.
Tak.
Witamy, ponieważ jest Aga, tak, która teraz spotkała przyjaciela, misia.
Adrenalin... Nie, zaczyna się.
Tak.
Teraz będzie...
U mnie się troszeczkę ten miś chyba zbaczył.
Nie, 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 nie. Shift i co?
Tak, z shiftem.
Move in direction and press shift to perform adrenaline to keep your distance. Mhm. No i już się zaczyna.
Dobrze, to jak chcesz, to ja później powiem, o co chodzi z tą adrenaliną, bo to jest naprawdę bardzo proste.
A, już go zabiłam bez.
Dobra. Ale wiesz co, no musisz tutaj wyczuć i pozwolić trochę na cierpliwości. Wciskasz shift i nic nie włączasz, nic nie przyciskasz. Po prostu w tym momencie Lara, ona będzie celowała. Masz takie dwa celowniki i jak one najdą na jedno, to wtedy przyciskasz raz lewy przycisk myszy.
No ale trzeba jeszcze odskoczyć na bok albo coś takiego.
Tak, to shift, no to jest shift. Od tego jest shift. Wiesz?
Jestem na pachole.
Dobra.
Tu coś na dole będzie? Nie.
Czy tutaj coś jest? Nie, nic. Tak, była apteczka.
Gdzie?
Jedna. Jak schodzisz, to tam w takiej jamie znajdziesz.
A, dobra, jest. Dobra.
Dobra, i po drugiej stronie musisz wejść na ten postument i z niego skoczyć na ścianę. I ze ściany skoczyć na słup. No, tylko że tu mały problem u mnie też Lara ma. Nie chcę jakoś tego zrobić. Aha, no bo to trzeba dwa razy. Dobra, weź jeszcze wyżej. Nie spojrzałem.
Dobra, przechodzę przez jakieś drzwi. City of Vilcabamba.
O, no to jesteś szybciej niż ja. Tak, Vilcabamba.
Schodzę na dół? Schodzić na dół, czy coś tutaj gdzieś jeszcze coś będzie?
No to jeszcze będzie, ale pierw załatw wilki.
Ej, wiesz co mam? Mam chyba to samo, co ty z tym kotkiem.
Aha.
Wilki stoją i mnie nie atakują.
Ale wiesz co, mnie tak samo. O, to będę miał kolejnego mema. Super. Zrobię sobie zrzut.
Nie no, ja dostanę po prostu tutaj na łeb z tą adrenaliną.
Zrobię sobie zrzut ekranu. Super, bardzo fajnie. Kolejny mem.
A jak to zrobić?
To?
A! No teraz mnie zaatakował, no co za... Oj, akurat jak sobie chciałam zrzut zrobić, to się na mnie rzucił. <laughs>
Ale się bardzo cieszę, <laughs> że takie sytuacje mamy.
Dobra, pamiętam, że tutaj gdzieś coś było, jakiś sekret, zabawy z przesuwaniem skrzynek, nie? Jakieś takie rzeczy. <laughs> Zostawcie mnie już! Daj mi spokój, ja nie umiem tutaj w to grać.
Ciekawe, czy niedźwiadek tak samo. To zaraz będzie niedźwiadek.
Zabił mnie już.
Gdzie jesteś, niedźwiadku? A nie, niedźwiadek.
Weź, mi... Jezus, ma tą adrenalinę.
Niedźwiadek.
Aaaa! Dupa.
Tak, pamiętaj z shiftem.
Nie, co ty, nie, bo nie umiem tego zrobić.
No mnie też się teraz nie udało, ale to jak będziemy mieć walkę z Rexem, to na pewno się nauczysz.
Mhm, to wtedy dostanę po prostu na głowę.
<laughs>
Ja już wiem, co się będzie działo w tym odcinku. Czy ty to... Nie.
Dobra, płyniemy teraz.
Aha, już do... A jak się pływa?
Shiftem.
Aha, i E ona wtedy szybciej, nie?
Tak, tak. A spacją to jak chcesz wypłynąć.
Dobra, jakieś rybki tu są. No ale...
Tu masz dźwignię.
A jak ona płynie do góry?
Spacja.
O Boże, ja już nie mam powietrza.
No ja też już prawie nie mam. No ale to jest tak zrobione, że zdążysz.
Gdzie jest te... No to jest zamknięte. Ona nie chce
Bo tam masz dźwignię z obok.
A, dobra, dobra. Umarłam.
Oj.
<laughs> Udusiła się.
<laughs>
<gasps> No ja ile razy jeszcze będę tego tutaj pokonywać? A, pierdzielę. Dobra, zabij mnie, bo nie mam na to siły. No, dobra. Jeszcze raz mam misia.
Aha. Dobra, ja już dalej idę.
No i co? No i naciskam ten shift i ona wtedy chowa broń i kuca. Bez sensu to jest.
Ale wiesz co, ale musisz tylko raz. Raz tego shifta. Nie przyciskaj kilka razy. Bo jest tylko raz.
Ja już nie mam życia, bez sensu.
Dobra, płyniemy. Ale... Ona tak strasznie wolno pływa w ogóle.
Nie, no E. Musisz przyciskać E, wtedy ona będzie nieco szybciej.
No przyciskam. No ale to takie jest szybciej, takie...
<laughs>
Dobrze, na kascence mi powietrze nie ucieka. Bym już umarła.
Mhm. I jak wypłyniesz, to masz schodki do góry.
Okej, czyli dźwigni na razie nie.
No ale też możesz, tak. Weź tą dźwignię, otworzysz sobie przejście, skrót.
Checkpoint, dobra. Przeskakuję na drugą stronę, tak?
Tak. No i tam masz apteczkę po drugiej stronie, jeżeli zdążysz.
Kuźwa. Nie, już spadłam. Co zaś, muszę iść naokoło?
Nie, wiesz co, tu masz skrzynkę, to podciągnij sobie tą skrzynkę tam i wespniesz się bez problemu. I ta skrzynka nam pomoże przy sekrecie.
Aha.
To ja sobie na ciebie poczekam z tym sekretem.
No właśnie, z tego co pamiętam, to coś tam było, nie?
No ten sekret, no trochę jest taki, no nie wiem, zbagowany. Ciężko, a czy ciężko się tam dostać. Przynajmniej ja mam problemy z wyczuciem tego, ale damy radę.
Mhm. Dobra, biorę tą małą apteczkę.
No i teraz tą skrzynkę musisz wepchać do środka tego pomieszczenia dalej.
Aha, dobra.
I tam masz klucz, masz apteczkę, masz jakieś tam inne jeszcze fanty. Ja sobie tam tutaj na ciebie zaczekam. Jak już wszystko zrobisz,
Biorę jakieś rzeczy, zbieram. Aha, naboje do shotguna.
super. Ja tu sobie pochodzę.
Aha, tu nic nie ma.
Jak zestrzelisz bramę i otworzysz sobie przejście, to mi powiedz, co ci powiemy, jak weźmiemy sekret.
Czekaj, wzięłam ten klucz. I teraz co? Wchodzę po tej skrzynce tutaj do góry, tak?
Tak, tak. I tam masz kilka fantów.
Tutaj przez taki most przechodzę, dobra. Dobra. I pozbieram. I co teraz? Skrzynkę znowu biorę z powrotem, tak?
Tak, wiesz co, tą skrzynkę tak, musisz wziąć i pociągnąć ją tam, gdzie jest woda. Tam, gdzie walczyłaś z niedźwiedziem. Na zewnątrz.
Dobra. No idę, zestrzeliłam bramę, nie? I już cisnę.
Świetnie. Wiesz co? I tak. I ciśnij tę skrzynkę tam, gdzie jest taki słup. Zobaczysz na słup, na który trzeba się wspiąć.
A?
I przystaw sobie tę skrzynkę na ten słup właśnie.
Aha, dobra, okej.
Nie, wiesz co, akurat mi teraz za pierwszym razem weszła. Pamiętam, że kiedyś jakieś problemy miałem z tym.
Ja pieprzę. Aha.
I chwyć się tego słupa i idziesz na samą górę i tam będziesz miała możliwość wskoczenia na gzyms.
Wiesz co ona robi? Ona się nie łapie tego słupa, tylko przy nim staje i spada.
Tak, tak, no ja właśnie taki miałem problem, właśnie o tym mówiłem, że no tego się obawiałem u siebie, ale na szczęście nie złapała za pierwszym razem. No musisz po prostu chwycić, no to takie nie do końca dopracowane jest.
A, dobra. Stanęła tam obok i po prostu szybko skoczyłam na niego i...
Świetnie. I teraz na samą górę. I tam wskoczysz na gzyms.
Nie, zostawcie mnie.
No, tam są nietoperki.
Ale ja zginę zaraz.
No to dobrze. W dobrym miejscu jesteś. No to wciśnij V szybko, byś miał apteczkę.
No, już umarłam.
Aha, no to jeszcze raz.
Nie. Dobra. Muszę tą skrzynkę jeszcze raz. <clears throat>
U.
No. Dobra. A przynajmniej mam pełne, pełne życie.
No ja już wziąłem sekret, ale pomogę ci w zdobyciu jego.
O ciże to prosto, Boże.
<laughs> Czyżby ciebie nudziła ta gra?
Się ma... Nie, tylko majta to na wszystkie strony.
<laughs>
Że nie ciśnie prosto, tylko tak się, nie wiem, tak się jakoś zaczęła czepać na wszystkie strony.
No ale to pięknie.
Dobra.
Jeżeli miałbym kiedyś wybierać do jakiego świata gier chciałbym trafić, to na pewno do świata Tomb Raider Anniversary.
Ej!
A ty? Do jakiego świata?
No może, ale bez przeciwników, nie?
No oczywiście, oczywiście. Ale do jakiego świata byś się najbardziej chciała?
No. No, ja to zawsze jak byłam mała, to chciałam do posiadłości oczywiście, nie?
Jeżeli... A, mhm.
No. Żeby trafić do domu Lary, to było moje marzenie.
Mhm. No ale wiesz, że można go urzeczywistnić, ponieważ ta posiadłość naprawdę istnieje.
Wiem, wiem.
Cicho, bo się skupiam.
Dobra. <laughs>
Przeskakuję już z linki. Dobrze, boję się, że ona...
A, to jest coś szybki Bill. Tak, i tam trzeba skoczyć, później masz
Złap się tego!
dwie tyczki, no i jesteś na miejscu. Ja bym skoczył na główkę, tylko ja nie pamiętam, jak ktoś skacze.
O Jezu, dajcie spokój. Panie, no ale bierzesz to czy nie?
Aha, dobra, zabiłem. Znaczy, nie zabiłem się.
Nie! No, weź to. A co masz za problem? No. Dobra. Jak stąd mam bezpiecznie? Do wody?
Do wody, tak, do wody. Chociaż ja nie skoczyłem do wody i nie zabiła się.
Ui. No i co teraz zaś?
I teraz otwieramy kluczem
No a jak z tej wody mam wyjść?
przejście. No, wypłyń.
No ale jestem w tym basenie.
Aha, no to musisz tam zanurkować.
Nie!
<laughs>
Przecież ja umrę zaraz. Kaj to jest? Kaj to było? Dobra, szybko płyń. Szybko. No i ona mi się tak majta, wiesz, na dwie strony. Niby płynę prosto, a ona tak lewo, prawo, lewo, prawo. Ale teraz już mam przynajmniej otwarte, nie?
Mhm. No dokładnie, zrobiłeś sobie skrót.
Dobra, wyłaź. O Boże. No! Ojej, oj, oj. Dobra. Dobrze. I gdzie to była ta dziurka na klucz?
Między jednym budynkiem a drugim.
Aha, dobra.
Dobra, ja już załatwiłem 3 wilki.
Przecież ja zginę. Nie dam rady.
No ja też zginąłem, ale wiesz, dzięki temu mam całe życie.
Nie. No, chodźcie, chłopaki.
Ja akurat mam okazję <laughs> dzięki temu sobie pozwiedzać, popatrzeć na to, bo naprawdę ja tutaj tak cieszę oczy.
Mhm. A gdzie one są? <gasps> Gdzie one są? Na mojej twarzy.
O właśnie.
To tak ciemno! Nie. Nie, bez sensu. Dobra, ja się daję zabijać.
No to też jest rozwiązanie, jak się ma mało życia, to można tak zrobić.
Nie, to jest bez sensu. No możecie mnie szybciej zjeść? No, jeszcze.
<laughs>
No, nareszcie. Mam nadzieję, że to był jakiś checkpoint, bo zwariuję.
Tak, tak, tak. Tuż przed nimi.
Chodźcie tu, no.
Nie, to jest... Nie, mi ten shift nie działa.
Ale wiesz co, no bo... A co, włącza się adrenalina? Bo mi się w ogóle nie włączyła.
No włączyła się.
Skacz! Aha, spacją po prostu unikaj. Trzymasz prawy przycisk myszy i po prostu spacją. Do przodu i spację na fajnie skacze. Omija ich.
No tak, ale chodzi mi o to, że wciskam ten shift i ona mi... Naciskam raz przy adrenalinie i ona kuca i chowa broń.
Nie, ale to musisz trzymać prawy przycisk myszy. Nie możesz go puszczać.
No Boże, to jest za dużo. Dobra, wchodzę sobie tutaj.
No gdzie? Lewo czy prawo?
No.
Gdzie poszłaś?
Czekaj, zabiłam teraz wilka. No tutaj mam takie wielkie schody.
No i gdzie idziesz?
Taką bramę.
Na lewo czy prawo?
Nie wiem, a gdzie mamy iść, bo ja nie pamiętam.
No ale to obojętne. No, dobra, ja na lewo poszedłem.
Aha, no to idę. Ja na prawo.
No dobra. Tu takie przeskakiwanie przez gzymsy.
A do wody?
Dasz radę. Nie. Choć w wodzie może coś tam być, nie wiem. Zobacz sobie. Ale wydaje mi się, że nic nie ma.
A, już za późno.
Po prostu musimy uruchomić, otworzyć bramę. I pierw do jednego, później do drugiego.
A co teraz? Ty tu gdzieś przeskoczysz?
Tak, tak, musi przeskoczyć.
Aha, dobra.
Na samą górę musisz pójść.
Nie, mi się cały czas wydaje, że jest jej za daleko może być, wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Taka muzyka fajna tutaj, taka trochę straszna. Nie! Skakuj.
Dobra. Ja już jedną część otworzyłem bramy.
No, ja przeskakuję przez jakiś taki most dziurawy i...
Dobra, ja zobaczę, czy coś w wodzie.
O co tu chodzi?
O, i była w wodzie. No, w wodzie była apteczka. U ciebie.
Trudno. Aha, no ja przekręciłam jakiś taki pachoł czy coś.
No i dobrze, i o to chodzi. I teraz zejdź i idź na drugą stronę.
Dobra, jestem. Nie wiem, co się stało. <laughs> Znaczy wskoczyło mi na Steama po prostu, wiesz? Zamknęło grę i na bok zminimalizowało mi ją.
Mhm.
Dobrze, i co? Dobra, przeciągnęłam to jedno i teraz po prostu muszę zejść na dół znowu, nie?
Tak, zejdź i idź do drugiego.
Mhm. Tak, dobrze, czyli ja idę na lewo.
Wejdź.
<clears throat>
Dobra, ja otworzyłem całość, ale poczekam na ciebie.
Musisz, musisz. Tutaj jakieś apteczki, coś?
Pewnie.
Nie. No, wypływaj.
Dobra, ja chociaż zobaczę w tej drugiej wodzie, czy czegoś nie było.
Dobra.
I co? Do tyłu? Doskoczymy? O. Dobra. No ale do góry. Boże. Ej, co ona robi w ogóle? Dobra.
No, ja czekam przy bramie. Jak będziesz, to powiedz mi.
Zdarzają się tu bugi.
Oj, to nie jedne, pewnie. Ale powiem ci, że na PS3 nie zauważyłem bugów. Naprawdę nie, no.
Nie, właśnie chciałam to powiedzieć, że tam nie miałam takich rzeczy.
Na PC-cie tak, za każdym razem jak gram, to coś się dzieje.
To coś fajnego się dzieje. No ja teraz na przykład wchodziłam do góry i ona stawała i znowu spadała sama.
Mhm.
<laughs> Cofała się do tyłu tak jakby, nie? A nic tam nie było, żeby jej przeszkadzało.
No ale natomiast no tutaj to graficznie jest nieco lepiej.
Dobra. <gasps> No ale do tyłu, tak? Do tyłu, nie do przodu. No ale, no dobra. Oj. Dobrze, otworzyłam tą bramę, wchodzę tam.
Dobra.
Już się boję. Nie.
Tutaj nie, tutaj skakanie będzie.
A nie ma tutaj tych? Tych czerwonych już takich dinozaurów małych? Znaczy małych, większych.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Na razie jeszcze mamy skakanie. O, ja zjeżdżam, bo tam mamy wilka.
Tak, widzę. Aha, ale naboje też są, nie? Do shotguna, z tego co widzę.
Tak. Wiesz co, nie zawsze też mi się udaje ta adrenalina, ale naprawdę ona jest super.
Nie. Dla mnie na klawiaturze to jest tragedia grać w tą trylogię.
Mhm.
Znaczy może dlatego jak się grało tak cały czas na padzie, nie?
Ja wiem, ale mówię, ja nie potwierdzam twojego niezadowolenia.
Aha, bo ty grałeś i to, i to.
Tak.
Znaczy ja tylko jestem niezadowolona z tego, że nie umiem sobie ogarnąć sterowania.
Mhm.
Ale a tak to wiesz, wszystko jest okej.
Ja wiem, ale właśnie to sterowanie, naprawdę ja też nie narzekam na niego, bo ono jest naprawdę fajne.
Chyba że wiesz, ja jeszcze się wyrobię jakoś. Aha, tak nie zrobisz. Aha, tą skrzynkę tu, dobra.
Tutaj naprawdę kwestia tylko zrozumienia, ale powiem ci, że jak za pierwszym razem w to grałem, pamiętam, gdzie były do czynienia dwa centaury, naprawdę ja miałem tak duże problemy, ja naprawdę nie wiedziałem, o co chodzi, ja też nie potrafiłem tego zrobić.
O idź.
Ale w momencie, kiedy już to zrobiłem, to gra stała się naprawdę bardzo prosta w sterowaniu. I wydaje mi się, że te dwa centaury wymusiły na mnie zrozumienie właśnie tego sterowania.
Tam miałeś taką skrzynkę, którą trzeba było podciągnąć.
No, ale idę właśnie zobaczyć, czy tam za nią coś było.
Nie, nic nie ma.
Nie. Dobra.
Dobra, ja już jestem po drugiej stronie.
Aha, bo teraz jeszcze jest pochylnia i znowu drążek.
Tak, tak.
Ojejku.
No, customowe. <laughs> To jest takie customowe.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Tu jest za dużo przycisków.
Nie?
<laughs>
<laughs>
O.
Dobra, ja tutaj popatrzę też w dół, znowu mamy podobną rzecz, też trochę skakania. O, tym drugim...
Ale w dół nie schodzi. Nie, no przecież bo.
Ja schodzę tam, popatrzę, co jest.
A co ty robisz?
Nic nie ma.
No, dobra. A, idę dalej. Dobra, tutaj jest coś na dole, czy nie?
Nie, nic nie ma na dole. A czyli tak czy siak, no musisz zejść. Musisz zejść, bo tam jest i znowu wspinanie, i drążek. I tam taka mała łamigłówka jest ze strzałkami. Radzę tobie, żebyś nie wchodziła tam, tylko na rączkach skoczyła na balę, na słup. Nie wchodź na podłoże tam, gdzie są strzałki, bo cię zabiją.
Nie wiem, o co chodzi.
To zobaczysz zaraz.
No jestem właśnie tu, gdzie te strzałki.
No i dobrze, no i teraz skocz na pal, który tam widzisz.
Do tyłu, tak?
Do tyłu, dokładnie.
Okej.
No i tym sposobem kończymy drugą część. Uff, na szczęście jest tylko jeden artefakt, bo się przestraszyłem, że czegoś nie wzięliśmy.
Dobra, jestem tutaj taki... Aha, dobra. Tam będzie spotkanie z tym... Nie z Larsonem, z tym drugim, jak on się nazywał?
No, też nie pamiętam. Nie, ja mam tak słabą pamięć do takich rzeczy, że...
A nie, to Larson, bo ten drugi to był Pierre.
No w sumie tak, Larson. No, o właśnie, tak, Pierre Larson, tak, to pierw Larson, później Pierre.
To był Pierre, no. Pierre Dupont. <laughs>
A, <laughs> Pupą, dupą.
No.
<laughs> Dobra, jak masz statystyki, to kończymy.
Dobra. Dobra, dobra. No, mam. Dobrze. To dziękujemy bardzo. <laughs> I zapraszamy na następny odcinek, nie?
To jak najbardziej, dziękuję, do zobaczenia, cześć.
Pa!